Siema, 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 z tej strony Sergio. Dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować oryginalnego F N F-a. <clears throat> Patrzcie, nie musicie wchodzić w Google, nie musicie wpisać F N F download, nie musicie Date Week albo D O W N L O A D. Nie musicie, żebyście mieli oryginalnego. Normalnie wchodzicie w sklep Play. Normalnie macie sklep Play. Wpisujecie F N F mod. Mod. I wyskakuje wam takie coś. Macie to Music Battle myślnik full mod. Instalujecie sobie z gry z ten. Klikacie zagraj i słyszycie to? Patrzcie, girlfriend. Lecimy. Do. Pokażę wam trik. Wszystko działa, patrzcie.
Getting freaky on a Friday night yet.
Tylko reklamę to zrobię. O, jestem. Jeszcze normalnie wszystko działa. Widzicie to? Pozwólcie, że przeskoczę. Widzicie, wszystko działa, wygrałem właśnie.